Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, podsumowanie tego, co działo się w tenisie w tym ostatnim czasie, bo ostatni odcinek po fenomenalnym Wimbledonie, teraz chwila przerwy, później Montreal, no i teraz Cincinnati, więc jeżeli chodzi o Igę, no to mamy już pewną próbkę i to próbkę doskonałą, bo tutaj życiowy rezultat, zwycięstwo w fenomenalnym stylu wygrana i w półfinale, i w finale, więc skupię się dzisiaj przede wszystkim na Idze Świątek, no ale też ten finał, który miał być wielki, a skończył się niespodziewanie. Carlos Alcaraz wygrywa, na pewno nie w takim stylu, jak chciał, wygrywa przez krecz Jannika Sinnera już w pierwszym secie, więc no, nie zazdroszczę ludziom, którzy kupowali bilety na to spotkanie. Potem cieszyli się, że dostają najlepszy możliwy mecz, a potem ten mecz kończy się po dwudziestu minutach w taki, w taki właśnie sposób, więc y, oczywiście kilka słów o męskim tenisie również, ale dzisiaj jesteśmy przede wszystkim w podziwie Igi Świątek. Zanim do tego przejdę, to chcę tylko przypomnieć, że sponsorem tego serwisu jest bukmacher Betclic i z kodem T B D macie szansę na świetne bonusy, więc serdecznie zachęcam do skorzystania z ich oferty. No i tak, Iga w zasadzie idąc chronologicznie zakończyła fenomenalnie Wimbledon. Później, w zasadzie ten tydzień później poleciała do Montrealu i tam ten turniej był już taki, który raczej nawiązywał do tego, co Iga grała wcześniej. Porażka z Clarą Tauson, też właśnie taka porażka gdzieś na żyletki w pierwszym secie, potem też trochę odjechała raz Tauson na przełamanie, potem doszła, potem znowu gdzieś tam strata przełamanie, już Iga się nie pozbierała z tego, z tego momentu. No i tu było widać taką Igę, no ona też nie grała w Montrealu wcześniej dobrze, to raczej ten moment po Wimbledonie, zresztą już od Wimbledonu, ale generalnie też ten moment między U S Open, między Wimbledonem a U S Open dla Igi nigdy nie był taki koronny, to nigdy nie był jej ulubiony moment sezonu. Jeśli już, to zawsze ten wzlot formy to był właśnie na mączce, potem spadek, często zahaczający o te oba szlemy, a potem znowu wzrost na jesień, na te azjatyckie turnieje bliżej finałów. I tu za-, często widzieliśmy taką sinusoidę. I jeżeli chodzi w ogóle o ten, ten rok, możemy myśleć oczywiście o, o sinusoidalnie, że tam Iga w zasadzie cały ten pierwsza część sezonu dużo słabsza, natomiast ona rzadko wychodziła poza ćwierćfinał, poza półfinał, miała wiele takich meczów, no powiedziałbym, które, które w optymalnej formie, wydaje mi się, mentalnej by wygrywała. A koniec końców te porażki z Mirą Andriejewą, takie mecze, w których potrafiła zagrać fantastyczny set, no myślę o tym z Mirą Andriejewą chociażby, gdzie tam wygrała bodajże sześć jeden tego drugiego seta, potem trzeci gdzieś tam uciekł.
I dużo było takich, takich, tu, takich turniejów. Natomiast generalnie Iga grała bardzo równo. I wydaje się, że taka pierwsza rzecz, która się nasuwa, jeżeli chodzi o tą współpracę z Wimem Fissette, to właśnie to, że Iga zaczęła być zawodniczką równiejszą, jeżeli chodzi o takie pojedyncze wyniki turniej do turnieju. Mamy no w zasadzie każdy wielki szlem do tej pory półfinał. Mamy w zasadzie te tysięczniki też praktycznie bez porażek w Rzymie bodajże. To był najsłabszy turniej <laughs> Igi Świątek, czyli chyba jej ulubiony turniej paradoksalnie, ale wydaje się, że też wtedy była, tak mnie się osobiście wydaje, w takiej najgorszej właśnie psychicznej formie, nawet nie tylko fizycznej, bo to, co grała tutaj na kortach diametralnie <laughs> szybszych od Rzymu, to w jaki sposób potrafiło kontrolować piłkę po zagraniach z Rybakiny tutaj, a jak kontrolowała piłkę po zagraniach Danielle Collins w Rzymie, no to jest abstrakcyjna, naprawdę to jest abstrakcja. I oczywiście możemy mówić o serwisie i takich różnych rzeczach, natomiast wydaje mi się, że to nie jest kwestia umiejętności, to nie jest kwestia treningu takiego stricte sportowego z Wimem Fissette, to jest moim zdaniem kwestia mm, głowy, bo Iga potrafiła zagrać dobre mecze. Zresztą ona <laughs> z Rybakiną już bodajże trzeci mecz grała w tym sezonie, wszystkie do tej pory wygrywała. E, oczywiście Rybakina, ten mecz to był moim zdaniem jej najlepszy mecz, lepszy niż ten z Roland Garros. E, tu grała po prostu wspaniale e, momentami Rybakina i to, w jaki sposób Iga potrafiła utrzymywać te piłki, było dla mnie e, no, zdumiewające. To było coś, co e, zwłaszcza w tych najważniejszych momentach Iga potrafiła wejść, <coughs> przepraszam, wejść w taki tryb mistrzyni. Ona czasami, moim zdaniem, wchodząc w taką konfrontację z rywalkami typu big hitterkami po prostu, czyli z Sabalenką, Rybakiną, ale nie tylko, bo właśnie nawet z takimi zawodniczkami jak Danielle Collins, czyli jednak półkę niżej, no ale z drugiej strony ten styl gry jest w pewien sposób momentami zbliżony. Więc jeżeli patrzę na to w ten sposób, no to wydaje mi się, że Iga czasami była takimi dwiema osobami naraz, czyli z jednej strony była tą faworytką i przyciśnięta trochę właśnie presją oczekiwań, a z drugiej strony czuła się, jakby była cały czas takim underdogiem i jednak z rywalką, która potrafi przyspieszyć, która nie boi się szybkiej wymiany. No Ostapienko to najlepsza, yy, najlepsza, yy, chyba najlepszy przykład.
to po prostu od razu jest jakaś taka panika, jakiś brak kontroli. Tutaj tego w ogóle nie było widać, bo Iga przegrywała, Iga potrafiła odrobić stratę trzy do pięciu, ale też do tego momentu obie panie grały fantastycznie w tym pierwszym secie. Mówię od razu o półfinale tego turnieju w Cincinnati, bo te poprzednie mecze Potapowa, no Kostiuk tam meczu nie było, tak <laughs> technicznie, Krystea, Kalińska, okej, Kalińska to, to zawodniczka, która też może namieszać, zresztą już też wygrała z Igą. Natomiast te pozostałe zawodniczki to jest jednak trochę inna półka tenisowa i nawet jeżeli tam nie było pogromu jak z Potapową, która kiedyś przecież pamiętamy odjechała rowerkiem z Paryża po meczu z Igą, no to tutaj taki prawdziwy sprawdzian był tutaj w półfinale. I często początkiem tego sezonu były podobne, podobne turnieje, gdzie Iga do ćwierćfinału, półfinału w zasadzie nie miała wymagającej rywalki, a nawet jeżeli to miała zawodniczkę, której styl gry pasował Idze, a potem przyszedł mecz półfinałowy, na przykład z Mirą Andriejewą, który już zupełnie wyglądał zupełnie inaczej. I to widzieliśmy nawet jeszcze tydzień przed Wimbledonem w Hamburgu przecież. Do finału Iga wydaje się, no nie wydaje się, osiągnęła pierwszy finał na kortach trawiastych, prezentowała się naprawdę solidnie, a potem przychodzi Jessica Pegula, która nie grała fantastycznego meczu, która grała swój solidny tenis, no ona raczej nie zaskakuje rywalek tym, co, co gra. I po takim spotkaniu, po takim kilku gemach Iga dostaje szansę na powrót, tam przegrywała z przełamaniem, Pegula serwowała na seta i potem Iga miała taką, to było chyba bodajże zero trzydzieści, nie pamiętam teraz dokładnie, ale chodzi mi o to, że po prostu była w momencie, w którym zaczęła, mm, miała wielką szansę na, na odrobienie tych strat i naraz po dwóch, trzech świetnych punktach Iga totalnie staje, usztywnia się, przyspiesza i to było coś, co widziałem w zasadzie od samego początku tego sezonu. W każdym meczu, nawet z Madison Keys pod koniec tego, pod koniec tego meczu, gdzie Iga miała piłki na rakiecie, gdzie Iga, y, przecież jest oczywiście to wspaniałe zagranie przy siatce, gdzie, które jest trochę wiralowe i będzie pewnie jednym z takich najlepszych punktów, takich highlightsów tego roku w W T A, ale generalnie idąc punkt po punkcie, dużo było piłek, których dzisiaj, taka Iga z dzisiaj, moim zdaniem po prostu zamknęłaby ten mecz przed tiebreakiem i, i Iga dzisiaj mogłaby być przynajmniej finalistką Australian Open. Natomiast to, co się wydarzyło, to właśnie sposób kontroli piłki. Iga wygląda teraz, jakby miała znacznie więcej czasu do tych samych piłek. To jest bardzo ciekawe zjawisko. Widzieliśmy też wczoraj, jak w zasadzie dzisiaj, no bo to o północy.
No właśnie i to, w jaki sposób Iga potrafiła sobie poradzić z Paolini, nie grając swojego e, takiego idealnego tenisa, bo, bo idealny tenis Igi to jest jednak szybkie granie, e, próba kończenia dwie, trzy piłki, mm, szybkie przejście z obrony do ataku, agresywne returny. No to jest taki znak rozpoznawczy, to jest raczej coś, z czym my kojarzymy ten pik Igi Świątek. Natomiast on się jednak wiązał z tym, że to były doskonałe sezony na mączce, doskonałe sezony na nawierzchniach, które jej odpowiadały, które w zasadzie były skrojone pod ten styl gry. A z drugiej strony, kiedy przychodził turniej w innych warunkach, w jakichś też warunkach zewnętrznych, gdzie nie wiem, było trochę więcej wiatru, to od razu zupełnie inaczej, zupełnie inaczej wyglądała gra Igi Świątek. A tutaj Iga na przykład z Paolini na te agresywne piłki od razu wiedziała, żeby grać wysokie piłki, żeby jej grać pod górę, żeby ona musiała się męczyć, żeby nie mogła zaatakować, a jak nie zaatakuje, to wiadomo, że kolejna piłka będzie już pod kontrolą Igi. I ten półfinał to było coś fantastycznego, tak jak mówiłem, to ta końcówka, gdzie ona mogła z zero trzydzieści wyjść i zagrać fantastycznie, skończyć mecz serwisem z Paolini, skończyć mecz z serwisem z Rybakiną. To są takie symptomy, które mówią o tym, że być może Iga w swoim piku na, na mączce pokonałaby może nawet w dwóch setach obecną Igę Świątek, ale wydaje mi się, że gdyby rozłożyć te dwie zawodniczki, postawić, czyli Igę z dzisiaj i z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wybrać dziesięć różnych turniejów z całego sezonu, to wydaje mi się, że Iga mogła, ta z dzisiaj mogłaby wygrać paradoksalnie więcej meczów z tą najlepszą wersją Igi, bo chociaż możliwe, że, że ta, ta Iga sprzed trzech lat po prostu zdemolowałaby obecną Igę na mączce, ale co z tego, skoro generalnie to był też taki główny zarzut i do Tomka Wiktorowskiego, i do samej Igi, że ona jest jednak trochę taka jednowymiarowa, <laughs> że jednak ten tenis Igi jest dość przewidywalny i kiedy wejdzie do turu, wejdzie naraz więcej zawodniczek, które dysponują super serwisem i świetnym uderzeniem pierwszym po serwisie, to naraz Iga w zasadzie już traci swoją taką dominację, no bo pamiętajmy, że kiedy Iga jednak wchodziła na sam szczyt, to ona nie miała rywalki Taki jak jest Sabalenka dzisiaj, to oczywiście Sabalenka grała wtedy, natomiast jej poziom był znacznie niższy od tego obecnego. A oprócz tego Rybakina też nie była w takiej formie. Gauff, y, okej, Gauff gra w zupełnie innym stylu, ale, ale generalnie tych, tych tenisistek takich jak teraz Madison Keys, która naraz ma fenomenalny turniej, czy tam nawet świetną część, pierwszą część sezonu, albo no właśnie, albo Rybakiny, albo Zheng też, która potrafi być może teraz trochę słabiej, ale jednak so, świetnie sobie radzić. Więc generalnie, no wiadomo, Ostapenko, ona się nie zmienia. I to pod tym względem Iga musiała siłą rzeczy, bo poziom W T A moim zdaniem znacznie wzrósł na przestrzeni tych ostatnich trzech, czterech, pięciu lat, wydaje mi się nawet. I to, co ona musiała zaimplementować, to musiała poprawić te swoje najsłabsze strony. Czyli przede wszystkim swoją nieregularność, swój średni serwis, swoje trud-, trudność w uderzeniach, kiedy ma się mało czasu, to mniej więcej tak możemy nazwać. I zrobiła to doskonale. W Infisset, nie wiem, czy tam, na ile to jest praca sportowa, właśnie taka stricte sportowa, na ile to jest stricte mentalna, na ile to jest jakaś kompatybilna i komplementarna ze sobą. Natomiast patrząc na to, w jaki sposób gra dzisiaj Iga Świątek, no to jest po prostu mm, świetna, no ma-, maestria, maestria yy, i coś, co mnie osobiście bardzo przeszkadzało, czyli właśnie taka często yy, jednowymiarowość, to, że mówiłem już dawno, że, że brakuje tych slice'ów, brakuje nawet tych dropshotów, kiedy Tomek Wiktorowski kiedyś zakazał i, i, i powiedział, że, że na razie bez dropshotów i, i w zasadzie od tego czasu Iga nie zagrała dropshota przez kilka sezonów. A, a teraz już oczywiście to nie tak, że Iga naraz jest najba-, najlepszą technicznie zawodniczką, yy, najdoskonalszą, świetną przy siatce i tak dalej, ale widać, że coraz pewniej czuje się w rejonach kortów, w których jeszcze rok temu by się nawet nie znalazła. I to jest moim zdaniem świetne podsumowanie. I to też pokazuje, i to nie tylko gdzieś tam, nie mówię to do nieokreślonych, bliżej nieokreślonych ekspertów tenisowych, mówię to też do siebie, to też pokazuje, jak ważne jest oceniać pracę z trenerem przynajmniej po sezonie. Dać po prostu pełną próbkę. Na początku też to mówiłem, a potem jednak im dłużej w las, tym myślałem, ciężko będzie z tego wyjść. Tutaj nie widzę takiej, takiej, takiego potencjału na to, że gdzieś tam Iga naraz zmieni właśnie diametralnie swój styl grania. Natomiast no, po prostu <laughs> zmieniła i, i widać, że efekty pracy z Wimem Fissette są po prostu wspaniałe, więc yy, miejmy nadzieję, że ta forma się zachowa. Yy, nie szedłbym w jakieś uciekanie, czy Iga skończy jako jedynka, czy teraz wygra U S Open. Yy, Iga zrobiła rzecz yy, najważniejszą, czyli wyszła z największego kryzysu w swojej karierze i jednocześnie poprawiła elementy, które najbardziej cierpiały w całej jej karierze. I uważam, że to już jest, yy, że gdyby dzisiaj Wim Fissette powiedział, że dziękuję za współpracę, to, to wszyscy mieliby takie, że, że moglibyśmy wymienić konkretne rzeczy, które Wim Fissette zmienił, które wniósł do tenisa Igi i to na pewno, niezależnie jak ta współpraca się potoczy, to będzie pewien okres, o którym będzie się mówiło, ok, tutaj Wim przyszedł i zrobił rzecz, której nie zrobił ani Piotr Sierzputowski, ani Tomek Wiktorowski. I to też jest normalne, nie, nie mówię teraz w takim kontekście, że, że, że jest na przykład lepszym trenerem niż Tomek Wiktorowski, bo wiadomo, że sukcesy Igi y, są jeszcze nieporównywalne, y, natomiast y, po inne, y, zupełnie na inne aspekty y, obaj trenerzy y, zwracali uwagę i aktualnie widać y, duże owoce właśnie pracy z Wimem. Oprócz tego mieliśmy też świetną, naprawdę świetną, e, świetny mecz, najlepszy mecz Magdy Linette w tym sezonie, e, dwudniowy mecz z Jessicą Pegulą, e, który naprawdę doskonale w tym, ten drugiego dnia, kiedy <laughs> panie się spotkały na trzeciego seta, e, Magda Linette zagrała tak, jak grała kiedyś w Australii, tak jak grała w tych najlepszych swoich meczach, e, kiedy potrafiła grać agresywnie, kiedy potrafiła utrzymywać piłkę w grze i potrafiła cały czas też przerzucać presję na, na rywalce, na rywalkę. No i, <laughs> no i trochę oczywiście rozbudziła nadzieję, kiedy wydawało się, że teraz to za chwilę możemy widzieć gdzieś wysoko Magdę Linette tak grającą, bo Kudermietowa, potem czekała już Graczowa i gdzieś tam majaczył jakiś występ w półfinale Magdy Linette, no ale koniec końców skończyło się już po prostu na tym kolejnym spotkaniu, które no już było bez, no bez fajerwerków, to myślę, że mało powiedziane. Po prostu to był słaby mecz Magdy Linette i, i szkoda mi osobiście, że naprawdę tak często mówimy w takim kontekście o, o Magdzie, że raz mówimy o niej jako właśnie fantastycznej zawodniczce, bo, bo ogląda się bardzo przyjemnie. Magda w swoim y, takim piku, w swojej najlepszej dyspozycji uważam, że jest świetną zawodniczką do oglądania, bardzo przyjemnie się ogląda, a z drugiej strony tak rzadko tej najlepszej wersji y, możemy oglądać i y, no i nie ukrywam, byłem trochę rozczarowany. Y, y, natomiast nie szczególnie zaskoczony, bo to jednak też coś, co, do czego Magda nas przyzwyczaiła, czyli jeden fenomenalny mecz, niespodzianka, no a potem y, To też nie tak, że Kudermietowa to gdzie tam Linette była wielką faworytką tego meczu, to był taki mecz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dla mnie, ale, no, ale jednak po tym meczu z Pegulą wydawało się, że, że jest szansa na coś naprawdę e, wspaniałego, a tego, te, tak się nie okazało, ale jednak Cincinnati Linette wyjeżdża e, bogatsze o zwycięstwo z zawodniczką sto pięć i, no i też zasłużone zwycięstwo. E, fajny mecz, highlight tego sezonu. E, natomiast highlightem na pewno nie będzie finał Sinner Alcaraz, gdzie wydawało się, że e, no ja wczoraj, prawdę mówiąc, pierwszy raz od dawna miałem tak, że mogłem sobie naprawdę usiąść i, i y, obejrzeć sobie, myślałem sobie, dobra, teraz obejrzę cały mecz, y, nic mnie nie będzie rozpraszać. Y, y, w końcu możemy, trzeci mecz w zasadzie w takim odstępie, ale, ale no lepszego finału w zasadzie y, nie mogło być. A tutaj w zasadzie dwadzieścia minut i po sprawie. Trudne warunki w Cincinnati. Nie wiem, czy dokładnie to jest kwestia jakichś tam warunków atmosferycznych, czy zdrowotnych bardziej u Sinnera, no ale wiadomo, że Zwieriew też cierpiał z Alcarazem, więc Alcaraz miał delikatny handicap, bo oczywiście wynikając z tego, że jest kapitalnie przygotowany fizycznie, on w zasadzie nie przeżywa takich trudności i tego, że nie ma cukrzycy, bo to też jednak utrudniło na pewno sprawę Zwieriewowi. I natomiast ten półfinał, finał bez historii w zasadzie jeden i drugi, ale historię najlepszą napisał Francuz Atmane, który w zasadzie jeszcze niedawno grał w Challengerach i to nie jakoś wybitnie, który <clears throat> w Montrealu przegrał w kwalifikacjach, a potem wszedł jako lucky loser i też przegrał i generalnie miał ze sobą naprawdę taki słaby okres tenisowy, a naraz przyszedł, pokonał tam Rune, Fritza, zagrał fenomenalny turniej, bez kompleksów wyszedł na mecz z Sinnerem, pierwszy set tiebreak i też wydawało się, że tam może się e, szykować jakaś mała niespodzianka, ale Sinner domknął ten mecz, tam nie dał sobie wejść na głowę Francuzowi. No to byłby też ciekawy mecz. Atmane Alcaraz, jakby taki Francuz e, uniósł taką stawkę. Natomiast ma życiowy rezultat, zagrał fenomenalnie i ciekawy jestem, ja zawsze lubię śledzić takie historie, bo one niestety często nikną, one często to wydaje się, że naraz wszedł jakiś nowy zawodnik albo nowa zawodniczka i może za chwilę znowu, nie wiem, będziemy mieć nowego, no, nowego członka tenisowej czołówki i wydawało mi się na przykład, że <clears throat> tak nie będzie z Jasmine Paolini. To mi się wydawało, że ona będzie takim trochę jednostrzałowcem, a ona drugi sezon gra fantastycznie i Jasmine Paolini e, już zwyciężczyni tysięcznika, zwyciężczyni czterech turniejów, finalistka wielkosz-, dwóch finałów wielkoszlemowych.
Zawodniczka, która pokazuje dla mnie właśnie to, że jak wiele znaczy nie tylko tenisowe umiejętności, ale właśnie ten mental, bo to jak ona potrafiła do samego końca z Igą Świątek wytrzymywać, to nieważne, czy goniła rezultat, czy była w lepszej pozycji, czy słabszej, ona po prostu cały czas z taką radością z gry, ale z drugiej strony też taką tenisową solidnością. To nie był, to nie była już zawodniczka, która pierwszy raz weszła na duży kort i może cieszyć się, że, że gra wśród wielko, wiel, wielkiej publiczności na świetnych warunkach, bo takie były na początku wrażenia trochę z gry Jasmine Paolini. Teraz jest już dużo taką dojrzalszą zawodniczką. No i często jest tak, że po takich sukcesach te zawodniczki nikną, ale już po finale wielkoszlemowym, jednym, drugim, przegranym zresztą, no trochę wydawało mi się, że ciekawiej może wejść Boisson na przykład z, z, po French Open. Nie, nie myślałem, że wejdzie jak Paolini do dziesiątki, ale, ale że ona będzie już na stałe zagości w setce. A tutaj <laughs> Boisson w zasadzie ni widu, ni słychu. Się poodpadała w eliminacjach do wielkich szlemów, do, znaczy do, do Wimbledonu. No i generalnie w zasadzie już o Francusce nikt nie pamięta. I jestem ciekaw, jak będzie z Atman, bo grał naprawdę świetnie, grał bez kompleksów, ale teraz już będzie nie Francuzem spoza pierwszej setki, tylko będzie półfinalistą z Cincinnati, więc e, jestem ciekaw, jak uniesie trochę nową tożsamość Francuz. Mam nadzieję, że, że dobrze. Ja zawsze kibicuję takim historiom. Mam nadzieję, że one będą dość ciekawe. Oprócz tego teraz no, Winston-Salem gra Kamil Majchrzak, on rywalizuje, rywalizował też w nocy, wygrał, a teraz będzie z Sebastianem Kordą grał, więc to jest też mecz, na który serdecznie zapraszam do obejrzenia, bo Korda to jest jeden z moich ulubionych tenisistów, chociaż karierę i ja, i wiele innych osób wróżyło mu zdecydowanie większą, no ale cóż, miejmy nadzieję, że jeszcze swoje pokaże. Jest to zawodnik grający naprawdę piękny tenis. Wczoraj <clears throat> też miałem okazję siłą rzeczy oglądać ten mecz, bo, bo on grał akurat wtedy, kiedy miał grać Sinner z Alcarazem. E, wygrał, no i teraz będzie grał właśnie z Kamilem Majchrzakiem, który e, naprawdę bardzo solidnie i z Jarrym, i teraz e, z Nuno Borgesem e, wygrał dwa zero, więc e, możemy pluć sobie w brodę, że, że Borges nie dowiózł tego meczu z Chaczanowym, bo, bo tutaj bez problemu pokonał go Kamil Majchrzak. No ale to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Aktualnie przez to, że mam dużo mniej czasu, to nagrywam raczej, kiedy będę, wiem, że mam coś do powiedzenia i kiedy wiem, że też wydarzyło się coś konkretnego, więc nie mówię do zobaczenia za tydzień, może szybciej, a może później, ale pewnie gdzieś spotkamy się znowu na U S Open. Ja dziękuję bardzo za obejrzenie, no i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!